Moja firma, Zakład Metalowy Produkcja, Usługi i Handel, powstała trzydzieści lat temu jako firma jednoosobowa, w której byłem pracownikiem i szefem. Z upływem lat powiększałem firmę i tak na trzydziestolecie zatrudnionych jest trzydzieści osób. Nasza działalność to obróbka plastyczna blach, obróbka skrawaniem, również na centrach frezerskich oraz produkcja okuć elementów dla przemysłu meblarskiego. W roku dwa tysiące dziewiętnastym została zakupiona nowoczesna prasa serwo z firmy Ventor o nacisku czterysta ton wraz z linią podającą. Instalacja i uruchomienie powyższych urządzeń przebiegły bardzo profesjonalnie i terminowo.
Wychodząc naprzeciw nowym technologiom, wymaganiom, jeżeli chodzi o tłocznictwo, wydajność, dokładność tych procesów, tym wymaganiom jak najbardziej sprostają maszyny serwo. Na tą chwilę, co można powiedzieć o, o, o prasie, cechuje się bardzo dużą dokładnością, intuicyjnym panelem sterowania. Prasę obsługujemy dopiero od, od trzech, czterech miesięcy. Na tą chwilę jak najbardziej gorąco polecam serwo prasę. Oczywiście w skład całej inwestycji weszła również linia do chrustowania, podawania taśmy firmy dimeco. Jest to też bardzo, bardzo solidny sprzęt z bardzo ciekawymi rozwiązaniami. Dlaczego wybraliśmy firmę Ventor? Główną cechą jest fachowe podejście do klienta, solidność, bardzo dobry kontakt i to skłoniło nas do tego, żeby kupić właśnie prasę i całą linię.